Czym dla Ciebie jest strefa komfortu? Bo czasami, gdy chcemy przekroczyć strefę komfortu, wystarczy wejść w tak zwane błoto. Zobaczcie, ja idąc do koni wchodzę tutaj w, naprawdę w takie czasami bagna y, końskiego, końskich odchodów razem z y, błotem. I już y, zaczynam przekraczać powoli próg swojego komfortu, tak? Bo co to jest nasz komfort? To jest moment, kiedy czujemy się zrelaksowani, kiedy czujemy się ze sobą dobrze, kiedy, mm, kiedy po prostu nic nie musimy robić, tak? Czujemy się dobrze i jest okej. A kiedy możemy się uczyć i rozwijać? Kiedy dopiero wyjdziemy z naszej strefy komfortu. Tylko czy wyjdziemy z niej dobrowolnie, czy wyjdziemy z niej na siłę, zostaniemy przymuszeni. No i tutaj zaczyna się cała zabawa. Dlaczego programy rozwojowe koń, z końmi, dlaczego się tym właśnie zajęłam? Gdyż konie powodują to, że naturalnie, w sposób naturalny wychodzimy ze strefy komfortu i tylko wtedy możemy się uczyć. Bo jeżeli zostaniemy zmuszeni i zrobimy to w sposób dla nas no, niedobry, włącza nam się instynkt. I wtedy mózg wysyła nam takie sygnały jak walka, ucieczka albo zamrożenie. No i co wtedy się dzieje? Zamrażamy się, nie jesteśmy na żadne bodźce jakby wrażliwi, zanika możliwość uczenia się. A w programach rozwojowych z końmi chodzi o to, że w sposób naturalny, w doświadczeniu, wtedy, kiedy jesteśmy na to gotowi, nikt nas do tego nie zmusza, bo wychodzimy właśnie z tej strefy komfortu i w sposób naturalny uczymy się o tym, co chcemy zmienić, czyli zauważamy, zatrzymujemy się i zmieniamy tą myśl, to dane uczucie, które gdzieś w głębi nas było, a było dla nas ciężkie. Ja dzisiaj idę do, do konia Oliwki. Będziemy za chwilę pracować sobie z ziemi. Przygotowuję ją do bycia koniem trenerem. Będę pracować w różnych stajniach na razie, do momentu, kiedy będziemy już mieli swoje konie. Tymczasem życzę Wam miłego dnia. Pomyślcie o tym, kiedy wychodzicie ze strefy komfortu, kiedy jesteście w tej strefie komfortu, taki dodatkowy bonus na Mikołajki. Pa!